Boże! Boże! Jesteś tu? Pomóż mi! Klap on! Klask, Klask, Klask włącz? Klask włącz? Klask włącz! Klask włącz! No tak. Witam, Brusie Wszechmogący. Tylko z pozoru praca Boga jest łatwa. Ludzie poszaleli. To moja wina. Nie wiem, co robić. Zjawiłeś się punktualnie. Jest siódma. Siódmego o siódmej. W porząsiu. Gotowe. To dobrze. Świetna sprawa. Nawet najgorszy bałagan zawsze da się posprzątać. Było ich tyle. Dostali, czego chcieli. A odkąd to ludzie wiedzą, czego chcą? Co robić? Rozstąpienie się zupy to nie cud, tylko sztuczka. Samotna matka na dwóch etatach, która znajduje czas dla dziecka, to jest cud. Nastolatek mówiący, nie procho mi tak w wykształceniu. To jest cud. Ludzie proszą, bym ich wyręczał. Nieświadomi własnej mocy. Chcesz zobaczyć cud? Bądź tym cudem. Odchodzisz? Tak, chyba sam już sobie poradzisz. A gdybym cię potrzebował, miał pytania. I to jest Twój problem. I problem całej ludzkości. Wciąż patrzycie w górę. W Bawko przywrócono porządek po wieczornych zamieszkach. Unieważniono zakłady lotto, trwa śledztwo. Wszyscy za wygrany los. Okay. Well, Wielkie oh, dzięki. No Drogaz. No Bóg zapłać. Bruce Pan Bruce daje Bruce. i...